W tej chwili, jak już jestem przy głosie, chciałbym Was prosić, bo słyszałem już sygnały, że jakby przyszedł nowy trener, zmieniły się zasady współpracy z mediami, nic się nie zmieniło. Panowie, media są nam potrzebne. Ja sobie nie wyobrażam, żeby klub nie potrzebował mediów. To Wy w zasadzie przekazujecie informacje kibicom, wszystkim, całemu społeczeństwu, co się dzieje w zespole, na czym polega ich ciężka praca. Dlatego wyciągając wnioski z poprzednich naszych kontaktów, w tej chwili no, chcemy to uporządkować. Chcemy właśnie wypracować takie metody współpracy, sposoby współpracy z mediami, żeby one przyniosły korzyść przede wszystkim klubowi i całemu społeczeństwu, żebyśmy mówili tym samym językiem tutaj w klubie, to znaczy, że, że chcemy tego samego, że tutaj nie ma jakichś innych interesów, tylko przede wszystkim dobro klubu i jak najlepszy wynik sportowy. I, i w tym kierunku idziemy. Mając doświadczenia z rundy jesiennej, no jesteśmy niezadowoleni. Niezadowoleni są zawodnicy, wiadomo, nastąpiła zmiana trenera, czyli wy też nam pomagaliście w tym względzie, pokazując wszystkie niedociągnięcia właśnie, jakie panują w klubie. I myślę, że po analizie szerokiej wypracujemy sobie taki sposób współpracy, że te wyniki sportowe, na które czekamy, no, będą szły w jak najlepszym kierunku i w przyszłości powalczymy o wyższe cele sportowe niż w tej chwili jako tylko utrzymanie.
Mam jeszcze pytanie do trenera Sasala. Panie trenerze, <clears throat> zostało trzech zawodników, którzy, którzy no jeszcze póki co nie są, jak to się mówi brzydko, zagospodarowani. Łukasz Nawotczyński, Paweł Buśkiewicz, Piotr Misztal. Jeżeli by się zdarzyła sytuacja, że oni nie znajdą sobie jednak do końca okienka transferowego klubów, czy oni będą włączeni do pierwszego zespołu, czy będą już trenować z młodą ekstraklasą i tylko?
No to jak pan widzi, dwudziestu pięciu zawodników jedzie na obóz, plus zostaje trzech kontuzjowanych, znaczy dwóch kontuzjowanych plus Michał Michałek, który y, jeśli zostanie u nas w klubie, to będzie, zresztą ode mnie ma obiecane, że będzie trenował z pierwszym zespołem. To mamy dwudziestu ośmiu zawodników i teraz jeśli dołożymy jeszcze iluś, czy nas interesuje trzydziesty pierwszy zawodnik? Uważam, że nie, że ja już też się określiłem dużo wcześniej co do nich i w tym kierunku zrobiliśmy transfery, bo ściągnęliśmy Artka Jędrzejczyka na pozycję prawego obrońcy, więc w tej chwili Kamil Kuzera, który od, nie wiem, października, listopada rozegrał Pierwsze spotkanie widać, że brakuje mu jeszcze ogrania i, i przede wszystkim meczowego. I myślę, myślę, że nasza kadra już praktycznie jest zamknięta, czyli tych dwudziestu pięciu zawodników plus zawodnicy, którzy są kontuzjowani, plus Michał Michałek, to jest wszystko. I tych trzech zawodników, e, oni powinni dla swojego dobra szukać sobie klubów, bo jeśli nie będą grać, a myślę, że też nie ma sensu, żeby grali w młodej ekstraklasie, ponieważ zajmują miejsce naszym młodym, zdolnym zawodnikom, a poza tym my tutaj w swojej kadrze przecież nie wystawimy dwudziestu sześciu czy siedmiu do kadry meczowej, tylko poza osiemnastką, jeśli nie będzie kontuzji, no to mamy swoich siedmiu, ośmiu zawodników, którzy muszą w tej młodej ekstraklasie grać. Dlatego też ja nie będę komentował to, czy będzie dobrze dla zawodnika, czy źle. Chcą tutaj trenować indywidualnie, bez szansy grania w jakimkolwiek zespole. To jest ich sprawa, ale myślę, że to będzie niekorzystnie, bo za chwileczkę, za pół roku, za kilka miesięcy nie będą grać nigdzie i po prostu piłka nożna nie będzie sposobem na życie. Jeśli mają inny, to, to tak, ale tutaj ci zawodnicy muszą odejść. Zresztą ja z Buśkiewiczem rozmawiałem, że wrócę tak jak do Łukasza Cichosa, do niego ewentualnie w czerwcu. Zobaczymy, czy na poziomie niższym, bo nie sądzę, nie zgłosił się żaden klub z Ekstraklasy zainteresowany którymś z tych zawodników, z tego co wiem. Natomiast kluby pierwszoligowe tak. Jeżeli na poziomie pierwszej ligi będzie sobie radził i strzeli tam ileś tych bramek, no to wtedy ma szansę grania w Ekstraklasie. Jeśli nie, no to znaczy, że tutaj się nie pomyliliśmy. Ja uważam, że yy, myślę, że się nie pomyliłem co do tych zawodników. Na pewno. Wracając do Krzysztofa Gajtkowskiego, bo prezes tutaj powiedział po swojemu, mówię o poprzednim pytaniu, też bym chciał to skomentować. Uważam, że każdy zasługuje na szansę. Niektórzy ją dostają, niektórzy nie. Krzysiek dostał szansę. Ja też kiedyś w życiu popełniałem błędy i dostałem szansę i uważam, że jego praca i to, co chce osiągnąć, na pewno jest ważne. Ja też uważam, że z tej dwudziestej piątki zawodników w tej chwili sprzedać kogoś, myślę, że nie byłoby żadnym sensem i Krzysiek uważam, że nie jest na sprzedaż, skoro ja się określiłem co do jego osoby, a przede wszystkim też i zawodnicy, bo widać, że chcą z nim grać i Krzysiek się czuje u nas dobrze. Jeśli nam ma pomóc w tym, żeby się utrzymać w Ekstraklasie i zająć jak najwyższe miejsce, to uważam, że warto go zostawić i tak twierdzę na dziś. Dziękuję.
Może jeszcze w uzupełnieniu to z tymi zawodnikami. Jesteśmy oczywiście cały czas w kontakcie z menadżerami tych zawodników. Chcemy, żeby oni grali i to na poziomie co najmniej pierwszej, a może i ekstraklasy. Więc niewykluczone, że w tym okresie ktoś jeszcze skorzysta z usług naszych zawodników. Póki co trenują z młodą ekstraklasą, mają też indywidualne treningi, także zawodnicy, my wywiązujemy się z kontraktów, mają spełnione wszystkie wymogi sportowe, ale Poczekajmy, mam nadzieję, że ich poziom zasługuje na to, żeby oni grali w piłkę, a nie tylko trenowali. Jeszcze chcę wspomnieć, że wiecie o tym, że nawet w prasie dużo się pisze na temat podpisywania wcześniejszych kontraktów. Mamy sprawę głośną Rafała Grzyba, który został zawieszony, więc póki co możemy jeszcze, mówię, podpisać jakiś kontrakt z tym, że będzie dopiero zrealizowany od pierwszego lipca. Tak, żeby to już zamknąć na dzień dzisiejszy, myślę, że ci zawodnicy, których tutaj z selekcji naturalnej trenerzy wybrali, powinno zaowocować na wiosnę.